Jeśli koniecznie chcesz dostawać nowe powiadomienia z filmów na tym kanale, koniecznie go zasubskrybuj. Oraz zostaw łapkę w górę, jeśli będzie Ci się podobało. Jeśli nie będzie Ci się podobało, możesz zostawić łapkę w górę. Cześć, dzisiaj gramy w Star Wars Battlefront. Weźmiemy sobie króciutką misję. Eee, weźmy bitwę na Endorze. Myślę, że nie pójdzie jakoś mega trudno. Wiem, że tak dawno nie było odcinków. A będę się starał wrzucać filmiki bardzo czę- częściej. No bo nie mogę bardzo często. Mam szkołę i te sprawy. No wiecie, no. No dobra. Myślę, że weźmiemy sobie ten karabin. I myślę, że... No, może być. Jedziemy. Chyba wszystko dobrze widać. Bez żadnych usterek tu ujdzie jakoś. Dobra. Dobra. Dobra, przełączam się na tą kamerę. Oh yeah. Oh yeah. Idziemy ich rozgromić. Oh yeah. Dobra, nie wiecie, ale ja go zastrzeliłem, tu szturmowca, no. Dobra, poszedł kolejny. Emocje jak na grzybach. O nie, nasi polegli. Przez Imperium. Pisz, jeśli chcecie kolejny odcinek z Battlefronta, komentarze są do waszej dyspozycji, nie? Piszcie, czy chcecie nowy odcinek z Battlefronta genialnego, od genialnego Natana i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. Subskrybuju go, no. To naprawdę mnie motywuje do dalszych filmów, to jest motywacja, to jest, to jest taka, to jest taka siła napędowa do tego, żebym ja nagrywał, to jest...
No. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Tak na typowa youtuberska gadka to jest. No. No dobra. No, mówiłem, że sobie rozegramy <laughs> krótką bitwę, bo nie będziemy ma co tu. Kurde. Jak on przeżył strzał z kuszy Energet? O. Dobra. Myślę, że taka jedna bitwa chyba wystarczy. Ło, ale poleciał, dobra. A masz. No, prawda, imperialni ruszają się jak muchy w smole. Uuu. Ale teraz zjechała cała imperium, nie? <laughs> I ja nie dam rady? Potrzymaj mi Kubusia. No oczywiście, że ja z trzema imperialnymi mogę w pojedynku. Ha. A i co ty, i co ty na to, co? No pole, pole osobiste jest zarąbiste, ale... O ja. Dobra. No co wiercą tam u góry, nie? No jak to jest? No nie ma, nie, nie mogą sobie znaleźć lepszego momentu. Ekstra, no. Noż! Jeszcze nie zrobiłem uniku. Kurna! A, zginę! Uciekam! Uciekam! Nie, nie jestem za mną. Dobra. Wszystko ładnie widać. Idziemy tu wykoksić tych imperialnych. Tu w ogóle nie ma co. Nie mam lepszego planu, a poza tym tylko, znam tylko taki plan. No. Trzeba ich wszystkich wykoksić. Miałem robić o ciekawostkach filmy, ale olać to. Oż ty. A ty tutaj siedzisz, ja myślałem, że ty gdzieś u góry. A na dole się czaisz. Dobra, jeszcze sześć minut mija, Boże, jak ten czas leci. Dobra. Dobra, pyk. Kusza energet.
To są bitwy, to są takie misje, nie? To są takie podstawowe. Dość podstawowe. A masz! Pyk! O! Nie. Nie. Nie mówcie mi, że jakiś słaby szturmowiec zabił mnie z karabinu E E trzy. Się wścieknę. Jak się o tym dowiem. Oh yeah. Oh yeah. Aha, tu jest jakiś gościu, sorko. Oh yeah. Oh yeah. Jedziem! Jedziem, koksim go! Koksim go, ludzie! Koksim ich. No co? Dobra! Już teraz się wku... Byłem, byłem ten, jeszcze jakoś y, pierwsze ten trzymało poziom, ale teraz już jestem zdenerwowany po prostu. Koksze, koksze, ludzie. Koksimy tych gości. Kurna, a on gdzie mnie wywiózł? Tutaj. Tu można spaść, naprawdę, patrzcie tutaj. A. No ale jak? No patrz. O Jezu. O, proszę. I koniec tej bitwy, kończymy to. Oh yeah, tak się to robi. No dobra, no bo grałem na normalu. <laughs> No bo grałem na normalu, nie? To też jakieś usprawiedliwienie. Dobra. To widzimy się za chwilę. Dobra, i pamiętajcie, żeby subować ten kanał, dać łapkę w dół i pisać, co mam jeszcze nagrać. Na przykład, nie wiem, Little Big Planet, niesamowity Spider-Man. Też może być. Po prostu piszcie, komentarze są do waszej dyspozycji. I ja się z wami żegnam i cześć!